Siemanko, z tej strony Niemiecki, jak co odcinek mam dla was konkursik na premkę z pelerynką. Co trzeba zrobić, macie na ekranie. Wyniki z tamtego filmu są teraz, zgłoś się do mnie na Discordzie, strona do losowania komentarzy właśnie z YouTube'a i o kurwa, to z YouTube'a. No i teraz wylosujemy 115 komentarzy. I kto premkę wgrywa? Premkę wgrywa Teski. Weź się do mnie zgłoś, mordo, na Discorda wraz z dowodem, że subskrybujesz z dzwonem, łapkujesz, komentujesz i w ogóle. To tyle ode mnie i co? Bierzcie udział na premkę z pelerynką, bo warto. I miłego oglądania. A, i zapomniałem powiedzieć jeszcze, że źle mi się odcinek wyrenderował. Znaczy, nie wyrenderował mi się źle, tylko źle ustawiłem FPS-y podczas nagrywania, no i były malutkie lagi, ale za to przepraszam, no i film myślę, że jest taki. To tyle, sami zobaczcie, siemanko.
Zabiłeś?
No, chodź tu.
O Boże, ale tam jest jechana. Ej, mi
Jazda bez szwanki.
Jak tu się wbić?
Ej, ja mam laga.
Masz mózgu.
Zabiłem.
Polizał? Czekaj, ja idę ich wyzywać.
Zabiłem kolejnego.
Laga ma.
Ale oni tu padają, co jest?
Oni lagi tu mają.
Tutaj.
Oni odbili.
Ten perły rzuca.
Być, że jem koksa i zabiłem 30.
Polizał.
Znowu?
Wjeżdżamy tam.
Ta, chodźcie, wjeżdżamy wszyscy.
Co robicie, co robicie, co robicie, co robicie?
Wjeżdżajcie, wjeżdżajcie,
300 na 3 tu się bijemy.
Co robicie?
Tego, hole i my, FSP, milki, krapy, wino i w ogóle.
Pod holami.
Tak, pod holami.
Dobra, oni spierdalają, oni spierdalają.
Ta, dobra, oni uciekają.
Jo.
Polizał.
Nice!
Pod holi, nice, dobra, ej, my to wygrywamy, oni spierdalają.
A ja nie wiem, czy mi się nagrał 5 FPS chyba.
Dobra.
Ej, dobra, to nie jest tak źle. Jest to dużo FPS-ów.
W chipę dostali, no teraz dużo, wtedy było mało.
A ja myślałem, że to ciapak, a on ma tylko samego skina, kurwa. Nice!
Dobra, oni już uciekli, oni już uciekli.
Ej, ilu oni się...
Kolejny
oni się wypierdalają od holi.
Pa, tu, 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 pa. Na W, na W. Jednego biją w 30.
Kurwa, przesuń dupę.
Kurwa, to.
Hol, przesuń dupę.
Hole
Ej, tu jest jakiś bajsen, ty.
Mamy dwóch milków, jedziemy z nimi ostro. Jazda bez trzymanki.
Hole bił jednego w 50 prawie.
No tak, no.
No tutaj 51 bijemy.
O, zabili kolejnego, jak oni to kurwa. Jak oni już zabili, kurwa, z pięciu, nawet więcej. Tamto!
Biegnie, kurwa, tu jest kokus, tak.
Koperły wycyka.
O kurwa.
Tyka.
Myśmy do dziury wpadli w siedmiu.
Mam go, mam go, mam go.
No ty coś Fabie.
To chciałeś
Ej, obroniliśmy to. Biegnie się.
Kolejny.
Czekaj.
Kolejny, jeszcze jeden.
I ja się.
Ekspiarka. Polizał.
Poliza, dobra.
Ekspiarka darmowa.
Dobra, to obroniliśmy to.
Dobra.
Tam jeszcze jest jeden.
Dobra, zaraz z hola tego wyzywam.
A? Są
Nie wiem, no. Wiesz co on zrobił? Bije się 1 na 1, chłop mi wchodzi pod celownik i go kobluje.
Ej, ej, B jest idiota, B. Jak ktoś koksy i kobelicy?
Ej, dobrze, że jest włączony PvP sojusznictwem Niemiec.
Ja.
Jak było włączone PvP sojusznictwo, to kurwa każdy od nas.
Metera.